Witam serdecznie. Jutro jedenastego maja dwa tysiące dwudziesty drugi rok i zapraszam do Sztuki Dobrego Życia w mieście Łodzi oczywiście na godzinę siedemnastą i rozpoczynamy właściwie dyskusję na temat znaku bliźniąt. Jakie one są, jak się zachowują, jak żyją. Tego nigdy nie mówię tutaj na YouTubie czy na Facebooku. To jest bardzo dużo wiadomości, ale jednak nie tak konkretne jak tam, bo tam jesteś osobiście ty i nikt więcej. No oczywiście bliźnięta. Wszystkie, ale wtedy rozmawiamy tete-a-tete bezpośrednio. To jest zupełnie inna dyskusja, niż by się wydawało. Będziemy mówić także o bykach, jeżeli się znajdą. I także jak będą jakieś inne znaki, także zapraszam już po bliźniętach mamy raka. Raki też mogą przybyć. Dlaczego tak wcześnie? Bo muszą się przygotować nasze bliźnięta drogie. Po to, żeby przeszły tą transformację swoją przede wszystkim i były przygotowane na to, co je czeka. Czasy są szczególne i nieszczególne, ale takie troszeczkę dziwne. I dlatego warto skorzystać z tej królewskiej wiedzy po to, żeby się zabezpieczyć, ponieważ przed nami bardzo trudne wybory, które musimy zrealizować, żebyśmy odnieśli przede wszystkim sukces. Sztuka dobrego życia to pasaż Schillera i w zależności czy idziecie od Piotrkowskiej czy od Sienkiewicza. Dochodzicie do domu technika, w, obracacie się tyłem w stosunku do domu technika, wchodzicie na takie podwórko, idziecie do tej kamienicy na wprost i w stronę Sienkiewicza, klatką do góry, ostatnie piętro, trzecie i spotykamy się o godzinie siedemnastej. Ryszard Borowiecki, zapraszam. Spotkanie z królewską wiedzą, czyli z astrologią. Godzina siedemnasta. Czekam na Ciebie. Do zobaczenia.